Witam Państwa serdecznie, z tej strony Rybka. Tu chciałem Państwu pokazać Tanganikę i oczywiście polecić fajne dwa kanały, ale to za chwileczkę. Tu właśnie księżniczki ładnie rosną, może zrobimy przybliżenie. Filtr chodzi, ale Tanganika dalej jest. Wszystkie 10 sztuk rybek jest. Tylko tu się wiadomo chowają. Może trochę oddalę, mogłem filtr wyłączyć, ale dobra. No i oczywiście tu dałem moczarkę. Tu z tej strony też dałem moczarkę i to chyba kryptokoryna jest. Bo tak smutno w tym akwarium było, same kamole. Ale rybki się mają dobrze, wszystko jak w najlepszym porządku. Także jeszcze Państwu tak nagram. Nie chcą wyjść. Zaczekamy na nie, bo tutaj wchodzą między te skały. Ale wszystko gra. Wszystko gra. Także księżniczki rosną i mają się dobrze. Może jeszcze z bliska. O, jak Państwo sami widzą, zaczynają podpływać. Tu, jak zauważyłem, jest samczyk, bo ma garba na głowie, na górnej. Także o, to zaraz wpłynie sobie do... O, wpłynęła. No i tak to wszystko tu wygląda. To oczywiście ta kostka to już jest córki. To są jej rybki. Takie chciała. No to takie ma. No i ona przy tym oczywiście chodzi, czyści, karmi. A ja jej na chama tutaj właśnie rośliny wsadziłem. Także No raczej nie na chama, no pytałem się, no ale niech se są roślinki. Dobra, teraz przechodzimy do tamtego akwarium. Oczywiście polecę dwa kanały. No i tak to wszystko wygląda. Jak było 10 sztuk, to i jest 10 sztuk. No i znajdujemy się przy moim akwarium głównym. Oczywiście teraz polecę jeden fajny kanał. To jest Grzegorz Kwieciński, jak dobrze pamiętam. Bardzo fajny kanał ma. Pokazuje militaria, o historii opowiada. Także naprawdę polecam ten kanał. Link będzie pod moim filmikiem. Naprawdę fajny kanał. Tutaj właśnie ryby dostały jeść, dlatego takie odrobinki są, ale woda jest naprawdę czysta. No i chciałem polecić kanał Śladami Zwierząt. Co zauważyłem, to fajne, ta pani ma ślimaki. Jak się dobrze nie mylę, to chyba są tyle melania, czy coś takiego, ale chyba się nie mylę. Najwyżej pani w komentarzu napisze, czy to są te ślimaki, czy nie. To tak polecam właśnie kanał Grzegorz Kwieciński i Śladami Zwierząt. Linki będą pod moim filmikiem. A co u mnie? U mnie Managapuru dobrały się, jedna para się dobrała, ale jak sami wiecie, to jest rodzeństwo, nie biorę tego pod uwagę. Tu właśnie już dogadałem się z Bednarem z kanału TV i będę właśnie chciał Managapuru, ale od innych rodziców. Tu właśnie kolega dzwonił. Musiałem dać klatkę stop. Olek właśnie dzwonił do mnie, ale nie odbierałem, bo nagrywam właśnie filmik. Takiego zawsze mam pecha, no.
No i właśnie z kanału Bednar TV będę chciał sobie dokupić, ale już od innych rodziców, po innych rodzicach Managapuru. Także tak to u mnie wygląda. Tutaj troszeczkę zmieniłem, pokażę Wam, jak to. Tu jest taki korzeń, jak widzicie. Obsadziłem roślinami. Tutaj też jest korzeń. Tutaj jeszcze przyjdą dwa anubiasy. Już więcej anubiasów nie będę dawał, tylko dwa. No i tak to wszystko, drodzy Państwo, wygląda. Jeszcze raz może z bliska pokażę. Właśnie ten korzeń dostałem od Darka Struzika. Fajny, duży. Jak tu widzicie, fajne odnóża ma. Fajnie to wygląda. No i tak to wszystko wygląda. O, akurat tu mały glonojad, Ancistrus weloniasty. Tak jak mówiłem, mam tu ich pełno. Znowu się będę brał za rozmnażanie ancistrusów. Oczywiście Managapuru jeszcze jest za młode, ale w tym miejscu właśnie, o, na tych anubiasach znalazły sobie miejsce i już coś kombinują, przeganiają. Ale wiadomo, że one są jeszcze za młodziutkie. No ale z czasem skalarki będę też rozmnażał. No to tu się nic więcej nie dzieje. Wszystko zdrowe, rośliny rosną, jak Państwo widzą. Wszystko w najlepszym porządku. Skalarki pływają sobie razem, Managapuru i Rio Nanay. Fajnie zaczynają rosnąć. Także wchodźcie pod te kanały. Linki będą pod moim filmikiem. Pozdrawiam serdecznie i oczywiście do następnego filmiku.